Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy: Fundusz Sprawiedliwości w kryzysie, Ziobro i Błaszczak w ogniu krytyki. Polacy krytykują rząd Tuska, brak złudzeń w społeczeństwie. Romanowski kontra Lis, żądane przeprosiny i wpłata dla O S P w ogniu sporu. Kobiety murem za prezydentem Nawrockim, demonstracja wsparcia szokuje Warszawę. Braun wyprzedza Konfederację, sondaż wywraca układ sił w polityce. Ścigają Obajtka. Akt oskarżenia w sprawie umów z detektywami wstrząsa sceną polityczną. Babcia z Kolima zawstydza Tuska, benzyna poniżej pięciu złotych. Polowanie na Romanowskiego trwa, N A ponownie w grze i eskaluje napięcie. Młodość Dobrzyńskiego w Ormo wywołuje kontrowersje, Siemoniak broni byłego współpracownika. Chiny uderzają w polskie mleko, cła powalają producentów i wstrząsają gospodarką. Chwile grozy w Edynburgu, samolot Ryanair uderza w zbiornik paliwa. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji, zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Fundusz Sprawiedliwości w kryzysie, Ziobro i Błaszczak reagują. Zbigniew Ziobro wraz z Mariuszem Błaszczakiem złożyli zawiadomienie o przestępstwie przeciwko ministrowi Waldemarowi Żurkowi, który jako funkcjonariusz publiczny rażąco nie dopełnił obowiązków, działając na szkodę interesu publicznego i prywatnego, a korzyści z tego uzyskała zewnętrzna firma, poinformował Ziobro na platformie X. Chodzi o Fundusz Sprawiedliwości, który od lat finansuje ponad trzysta ośrodków pomocy dla ofiar przestępstw. Niedawno Michał Janczur ujawnił w Wirtualnej Polsce, że sieć ośrodków przestanie działać od pierwszego stycznia, a poszkodowani w wypadkach, ofiary przemocy domowej i dzieci wykorzystane seksualnie pozostaną bez wsparcia prawnego i psychologicznego. Powodem jest brak terminowego rozstrzygnięcia konkursów funduszu przez resort sprawiedliwości. Ziobro podkreślił, że umowy z funduszem były dotychczas zawierane regularnie, w cyklu trzyletnim, a minister Żurek przez wiele miesięcy świadomie nie ogłaszał kolejnych konkursów, choć na koncie funduszu zgromadzono ponad czterysta milionów złotych. W ostatniej chwili resort wynajął prywatną firmę do oceny wniosków konkursowych za prawie milion złotych, mimo że należało to do obowiązków urzędników ministerstwa, co spowodowało szkodę dla Skarbu Państwa. Ziobro ostrzegł, że zaniechania Żurka mogą okazać się tragiczne dla wielu ofiar przestępstw i podkreślił, że w praworządnym państwie osoby odpowiedzialne za takie działania ponoszą konsekwencje, które musi ponieść również minister. Za takie przestępstwo kodeks karny przewiduje karę pozbawienia wolności do dziesięciu lat. Polacy krytykują rząd Tuska, większość nie ma złudzeń. Aż pięćdziesiąt siedem procent Polaków jest niezadowolona z działań rządu Donalda Tuska, wynika z najnowszego sondażu pracowni Social Changes dla telewizji W Polsce dwadzieścia cztery. Tylko trzydzieści trzy procent badanych deklaruje zadowolenie.
Szczegółowo, trzydzieści jeden procent ankietowanych jest zdecydowanie niezadowolonych, dwadzieścia sześć procent raczej niezadowolonych, dwadzieścia dziewięć procent raczej zadowolonych, cztery procent zdecydowanie zadowolonych, a dziesięć procent nie miało zdania. Kolejne pytanie dotyczyło kierunku, w którym zmierza Polska. Okazuje się, że pięćdziesiąt osiem procent uważa, że sprawy idą w złym kierunku, w tym piętnaście procent zdecydowanie nie i czterdzieści trzy procent raczej nie. Tylko trzydzieści dwa procent Polaków uważa, że sytuacja w kraju rozwija się dobrze, z czego dwadzieścia osiem procent raczej tak, a cztery procent zdecydowanie tak. dziesięć procent badanych nie miało zdania. Wyniki sondażu pokazują wyraźnie, że większość społeczeństwa nie jest zadowolona z dotychczasowych działań rządu i obawia się o przyszłość kraju. Dodatkowo, spora część Polaków wyraża frustrację wobec polityki rządu, wskazując na brak skutecznych decyzji w kluczowych sprawach społecznych i gospodarczych, co może mieć wpływ na dalsze nastroje społeczne oraz plany wyborcze. Romanowski kontra Lis, żądane przeprosiny i wpłata dla O S P. Decyzja Sądu Okręgowego w Warszawie o uchyleniu europejskiego nakazu aresztowania posła Marcina Romanowskiego wywołała falę komentarzy politycznych. Pod jednym z wpisów Romanowskiego Tomasz Lis napisał, że wyląduje na ławie oskarżonych i nazwał go złodziejem. Poseł odpowiedział, że słowa te są chamskim komentarzem zawierającym kłamliwe informacje, naruszającym jego dobra osobiste i wypełniającym znamiona przestępstwa zniesławienia według artykułu dwieście dwanaście kodeksu karnego. Romanowski wyjaśnił, że wszystkie zarzuty dotyczące przywłaszczenia środków Funduszu Sprawiedliwości są fałszywe, w rzeczywistości zabezpieczono tylko siedem tysięcy złotych, a rzekome szkody dotyczą całkowitych środków przeznaczonych na legalne projekty, w tym budowę ośrodka Fundacji Profeto K S Michała, który został zrealizowany zgodnie z harmonogramem. Poseł podkreślił, że jedyną osobistą korzyścią była satysfakcja z finansowania projektów chrześcijańskich i konserwatywnych, natomiast żadne środki nie trafiły na działalność sprzeczną z wartościami funduszu. W związku z tym Romanowski żąda od Tomasza Lisa publicznych przeprosin poprzez przypięcie oświadczenia na jego profilu na okres trzydziestu dni oraz wpłaty co najmniej pięć tysięcy złotych na wybraną ochotniczą straż pożarną z województwa lubelskiego. Poseł zaznaczył, że w przypadku braku wykonania tych żądań zostaną podjęte kroki prawne, a cała sprawa ma na celu przywrócenie prawdy i ochronę dobrego imienia jego osoby oraz Funduszu Sprawiedliwości. Kobiety murem za prezydentem Nawrockim, mocne wsparcie przed pałacem. Przed Pałacem Prezydenckim odbył się wiec poparcia dla prezydenta Karola Nawrockiego, który w ostatnich tygodniach spotkał się z falą krytyki ze strony środowisk lewicowo-liberalnych. Chciałyśmy przekazać prezydentowi wsparcie od matek Polek, bo jest szkalowany w mediach i Sejmie, mówiła Magdalena Sztendur, jedna z organizatorek wydarzenia. Kaja Jarosz podkreślała, że Nawrocki stoi na straży bezpieczeństwa Polaków i wartości narodowych, powstrzymując szkodliwe zmiany prawne i że nie jest tylko człowiekiem słów, ale człowiekiem czynu. Redaktor telewizji W Polsce dwadzieścia cztery Tadeusz Płużański ocenił wiec jako piękną ideę, wskazując, że panie przyjechały z różnych części Polski, by wspierać prezydenta i pokazać, że propaganda lewacka mija się z prawdą.
Uczestniczki wiecu podkreślały, że Polska jest jedna i trzeba wspierać prezydenta, który stoi po stronie historii, rodziny, tożsamości narodowej i przyszłości dzieci, a dzięki niemu pamięć o żołnierzach wyklętych i ofiarach komunizmu nie zginie. Marzena Gmińska dodała, że nawet w trudnych chwilach prezydent może liczyć na wsparcie matek, córek i wnuczek, bo idea przede wszystkim Polska, przede wszystkim Polacy jest wciąż żywa. Wiec pokazał siłę społeczną i determinację kobiet, które zdecydowały się zamanifestować poparcie w sposób widoczny i pełen emocji, podkreślając, że takie działania mają znaczenie nie tylko dla samego prezydenta, ale dla całego społeczeństwa, które pragnie zachować tradycje i wartości narodowe w obliczu politycznych napięć. Braun wyprzedza Konfederację, nowy sondaż zmienia układ sił. Według najnowszego sondażu Social Changes największym poparciem w Polsce nadal cieszy się Koalicja Obywatelska, na którą zagłosowałoby trzydzieści jeden procent respondentów. Drugie miejsce zajmuje Prawo i Sprawiedliwość z dwudziestoma dziewięcioma procentami głosów, a trzecie miejsce w rankingu wyraźnie zaskakuje. O G B Korona Grzegorza Brauna osiągnęła jedenaście procent, wyprzedzając Konfederację z dziewięcioma procentami wskazań. Lewica uzyskała osiem procent, Konfederacja Korony Polskiej sześć procent, a Razem pięć procent. Poza Sejmem znalazłyby się Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L, które zebrały po cztery procent. cztery procent ankietowanych nie miało zdania. Wynik Brauna jest sensacją dla obserwatorów sceny politycznej i wywołał oburzenie komentatorów lewicowych i liberalnych. Ekspert Łukasz Pawłowski zwraca uwagę, że partia Brauna dogania Konfederację wśród wyborców w wieku osiemnaście trzydzieści dziewięć lat, w grupie trzydzieści trzydzieści dziewięć lat, zdobywając najwyższe poparcie dziesięć procent. Braun zrównał się też z Konfederacją w poparciu wśród mężczyzn, przegonił ją na wsi i jest dziś partią numer dwa wśród wyborców deklarujących prawicowe poglądy. Wyniki pokazują, że scena polityczna może ulec znacznym zmianom, a partia Grzegorza Brauna rośnie w siłę, wywierając presję na tradycyjnych liderów prawicy i wprowadzając nowe emocje w rywalizację przed kolejnymi wyborami. Ścigają Obajtka. Akt oskarżenia w sprawie umów z detektywami. Prokuratura Regionalna w Warszawie skierowała do Sądu Rejonowego dla Warszawy Śródmieścia akt oskarżenia przeciwko byłemu prezesowi Orlenu i europosełowi Danielowi Obajtkowi w sprawie zawarcia przez spółkę umów na usługi detektywistyczne. Obajtek stanowczo krytykuje działania prokuratury. Prawo do obrony polegało na całkowitym zablokowaniu mojej inicjatywy dowodowej i zignorowaniu podawanych przeze mnie okoliczności. Wyznaczenie daty końcowego zaznajomienia się z aktami na dzień przedstawienia zarzutów to kpina z praworządności, napisał w mediach społecznościowych. Prokuratura zarzuca Obajtkowi, że od lipca do grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jako prezes Orlenu, nadużył uprawnień, polecając Zbigniewowi L. zawarcie bez przetargu dwóch umów z Wojciechem K., które opiewały na łączną kwotę trzysta dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset złotych. Umowy miały służyć identyfikacji działań nieuczciwej konkurencji, jednak według prokuratury realizowały prywatne interesy Obajtka i nie miały znaczenia gospodarczego ani bezpieczeństwa spółki.
Oprócz Obajtka oskarżeni zostali Zbigniew L., były dyrektor Biura Kontroli i Bezpieczeństwa Orlenu, który miał zatwierdzić wypłatę świadczeń, mimo świadomości ich prywatnego charakteru, oraz Wojciech K., prowadzący działalność detektywistyczną, który miał gromadzić informacje o stanie majątkowym i życiu prywatnym polityków opozycji. Obajtek zaznacza, że w tej sytuacji decyzja prokuratury była wykonaniem politycznego polecenia oskarżenia, a ostateczne rozstrzygnięcie należy do sądu. Czyn taki zagrożony jest karą do pięciu lat pozbawienia wolności. Sprawa wywołała ogromne emocje w mediach, a sam Obajtek zapowiada, że będzie się bronił i poradzi sobie z tą zarazą. Babcia Skolima zawstydziła Tuska, benzyna poniżej pięciu złotych. Donald Tusk pochwalił się dziś na platformie X, że na jednej ze stacji paliw w Polsce, należącej do koncernu B P, benzyna dziewięćdziesiąt pięć kosztuje pięć złotych osiemnaście groszy za litr, czyli o grosz taniej niż obiecał w kampanii wyborczej dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Średnia cena w Polsce wynosi obecnie pięć złotych sześćdziesiąt siedem groszy za litr, więc premier z dumą prezentował swoje odkrycie. Niedługo później zawstydził go gwiazdor disco polo Konrad Skolimowski, znany jako Skolim. Na jego stacji paliw w Czeremsze benzyna dziewięćdziesiąt pięć kosztuje zaskakująco niskie cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za litr. Słuchajcie, tylko proszę spojrzeć, co się wyświetla. Czy może być jeszcze niższa cena? Mówiła babcia Skolima w nagraniu, które błyskawicznie obiegło sieć. Skolim w stroju arabskiego szejka podkreślił, że nawet w Zjednoczonych Emiratach Arabskich są w szoku, jakie ceny paliw są w Polsce. W tym przypadku to faktycznie zasługa właściciela stacji, a nie politycznych obietnic, zaznaczają komentatorzy, przypominając, że Tusk wskazał jedynie prywatną stację, gdzie cena akurat była bliska jego wcześniejszej deklaracji. Porównanie obu sytuacji pokazuje, że realne obniżki paliw w Polsce wciąż są możliwe i zależą od inicjatywy prywatnych przedsiębiorców, a nie wyłącznie od politycznych obietnic. Babcia Skolima i sam Gwiazdor pokazali, że prosty gest obniżenie ceny paliwa może wzbudzić większe zainteresowanie i podziw niż wielkie deklaracje polityczne. Polowanie na Romanowskiego trwa. E N A znów w grze. Prokuratura nie odpuszcza byłemu wiceministrowi sprawiedliwości i posłowi PiS Marcinowi Romanowskiemu. Dziś złożono ponownie wniosek o zastosowanie europejskiego nakazu aresztowania wobec niego, poinformował prokurator generalny, minister sprawiedliwości Waldemar Żurek. Dzisiaj z informacji, które mam sprzed chwili od prokuratorów, został złożony ponowny wniosek o zastosowanie E N A wobec Romanowskiego, przekazał Żurek na konferencji prasowej. Podkreślił, że zadziwiające jest, iż dziewiętnastego grudnia sąd uchylił E N A nie mając akt sprawy, bo akta były w prokuraturze i nie zawiadamiając prokuratury o posiedzeniu. Sąd nagle, bez akt sprawy, uchylił E N A. To jest rzecz bez precedensu, przekonywał prokurator generalny, dodając, że prokuratura będzie próbowała wnosić inne środki wobec tej decyzji. Przypomnijmy, że Sąd Okręgowy w Warszawie uchylił wcześniej europejski nakaz aresztowania wydany wobec Romanowskiego.
Sędzia Dariusz Łubowski wskazał, że zjawisko ingerencji najwyższych rangą przedstawicieli władzy wykonawczej w niezawisłość sędziowską jest niebezpieczne dla demokratycznego państwa prawa i niespotykane w cywilizowanych krajach. Dodał, że notoryczne są ustawiczne publiczne wypowiedzi dotyczące toczących się postępowań i ferowanie orzeczeń, zanim zostały wydane przez sąd, co podważa zaufanie do wymiaru sprawiedliwości. Sprawa Marcina Romanowskiego staje się w ten sposób symbolem konfliktu między władzą wykonawczą a niezawisłością sądów, a kolejne kroki prokuratury mogą jeszcze bardziej zaognić napięcie wokół tej kontrowersyjnej sprawy. Młodość Dobrzyńskiego w ORMO wzbudza kontrowersje. Choć Jacek Dobrzyński, rzecznik koordynatora służb specjalnych, tłumaczył swoją przeszłość w ORMO jako realizowanie pasji z dzieciństwa, sprawa wywołała falę komentarzy i kontrowersji. Tydzień temu dziennikarz Wojciech Czuchnowski ujawnił w Gazecie Wyborczej wrażliwe dane o zdrowiu szefa B B N, profesor Sławomira Cenckiewicza, co wywołało spekulacje o możliwym wycieku ze służb. Dobrzyński w odpowiedzi zamieścił wpis na portalu X, uskarżając się na hejt i tłumacząc, że jako społeczny inspektor ruchu drogowego w strukturach milicyjnej rezerwy nikomu krzywdy nie zrobił. Politycy Koalicji Obywatelskiej rzucili się do jego obrony, a wśród nich Tomasz Siemoniak, minister koordynator służb specjalnych, który w audycji Gość Radia Z stwierdził: z jakichś powodów nagle zaczęło wszystkim przeszkadzać to, że młody Jacek Dobrzyński z lizakiem stał na ulicy i tak naprawdę nikomu żadnej krzywdy nie zrobił, nikomu nic złego nie zrobił. Nie był w żadnej polityce. Siemoniak podkreślił też, że w przeszłości w strukturach PiS byli byli milicjanci i osoby związane z komunistyczną władzą, a jednak nikt nie robi z tego afery. Obrońcy Dobrzyńskiego twierdzą, że jego działalność w ORMO była społeczna, niewinna i nie miała wpływu na politykę. Ataki na niego wynikają z politycznego hejtu wobec służb. Mimo to w internecie i mediach społecznościowych debata trwa, bo niektórzy podkreślają, że nawet niewinne działania w strukturach milicyjnych mogą budzić wątpliwości, a nagłe ujawnienie przeszłości rzecznika łączy się z wcześniejszymi kontrowersjami wokół wycieku danych profesor Cenckiewicza. Sprawa pokazuje, że przeszłość w ORMO nadal budzi emocje i polityczne napięcia, a słowa Siemoniaka o braku szkody wywołują mieszane reakcje opinii publicznej. Chiny uderzają w polskie mleko. Cła powalają producentów. Polska branża mleczarska padła ofiarą nowych ceł odwetowych ze strony Chin. Najwyższe stawki, od dwudziestu jeden przecinek dziewięć do czterdziestu dwóch przecinek siedem procent, obejmą polskich producentów, co oznacza poważne problemy dla eksportu. Chiny tłumaczą to antydumpingowym śledztwem dotyczącym dopłat do produkcji rolnej w Unii Europejskiej, ale eksperci i sami przedsiębiorcy widzą w tym odwet za unijne cła na chińskie samochody elektryczne. Polska w ostatnich latach odnotowała wzrost eksportu mleka do Chin, zwłaszcza w czasie pandemii, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku znalazła się na dziesiątym miejscu listy największych eksporterów produktów mlecznych do państwa środka. Wartość sprzedaży przekroczyła sto milionów dolarów amerykańskich, a Chińczycy uznali polskie mleko za bezpieczne. Teraz jednak nadzieje na odbicie rynku zostały pogrzebane, a w pierwszych dziesięciu miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku eksport mleka i śmietany spadł do niecałych dwunastu milionów euro, choć najwięcej trafia obecnie polska sirłotkę za sumę ponad czterdziestu milionów euro. Zdaniem profesor Dominika Mierzejewskiego, cła rolne są tanim narzędziem nacisku politycznego Pekinu, który sygnalizuje niezadowolenie i jednocześnie wzmacnia własną produkcję.
Polska znalazła się w grupie objętej najwyższymi stawkami, choć nie przekazała dodatkowych danych chińskim władzom w kolejnych etapach śledztwa. Skutki dla mleczarzy są dramatyczne, a polski sektor odczuwa, że chiński rynek staje się coraz trudniejszy do utrzymania. Chwile grozy w Edynburgu. Samolot uderzył w zbiornik paliwa. Na lotnisku w Edynburgu doszło do groźnego incydentu, gdy samolot linii Ryanair uderzył w zbiornik paliwa na kilka chwil przed startem do Faro w Portugalii. Pasażerowie przeżyli chwilę prawdziwego strachu, musieli zostać ewakuowani, choć na szczęście nikt nie odniósł obrażeń. To było przerażające. Pilot przez interkom próbował uspokajać pasażerów, udając, że sytuacja nie jest tak poważna, jak wyglądała, relacjonował jeden z podróżnych. Maszyna dopiero ruszała na pas startowy, gdy doszło do zderzenia, dzięki czemu nie zdążyła nabrać prędkości, która mogłaby spowodować poważniejsze skutki. Lotnisko i szkocka straż pożarna natychmiast podjęły działania ratunkowe. Incydent nie wywołał pożaru ani eksplozji, a ruch lotniczy nie został zakłócony, mimo pojawiających się w sieci plotek o wybuchu, które szybko zdementowano. Pasażerowie opisywali atmosferę strachu i chaosu, ale dzięki sprawnej ewakuacji wszyscy opuścili pokład bezpiecznie. Służby potwierdziły, że zderzenie z cysterną paliwową nie spowodowało pożaru, a samolot nie odniósł poważnych uszkodzeń. Incydent pokazuje, jak niebezpieczne sytuacje mogą zdarzyć się w najmniej oczekiwanym momencie, a szybka reakcja służb ratunkowych i personelu lotniczego zapobiegła tragedii. Po zakończonej ewakuacji lotnisko wznowiło normalny ruch lotniczy, a pasażerowie, choć wstrząśnięci, podkreślali profesjonalizm załogi i służb, które opanowały sytuację w ciągu kilku minut. Dodatkowo personel lotniska poinformował, że maszyna zostanie dokładnie sprawdzona przed kolejnym lotem, a wszyscy pasażerowie otrzymają wsparcie psychologiczne, jeśli zajdzie taka potrzeba, co ma zapewnić bezpieczeństwo i komfort podróży w kolejnych dniach. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.